Cześć, w tym odcinku sobie pogramy. Czekajcie. W tym odcinku, słuchajcie, sobie pogramy w TNT Runa, dlatego słuchajcie, jeśli macie odcinek, sobie zostawcie łapkę w górę, komentarz, ale zanim zaczniemy, to wlatuje oczywiście intro. Dlatego słuchajcie, jak intro już było, to się wam tylko przypomnę, żebyście subskrybowali kanał, czerwony przycisk macie właśnie na ekranie, zrobicie to samo poproszę tam, pod spodem, to jest bardzo, bardzo ważne. A dzisiaj, jak możecie zobaczyć, gramy sobie w TNT Runa i słuchajcie, jeśli nie zostawicie łapki w górę w ciągu najbliższych 2 sekund, to słuchajcie, coś się z wami stanie się coś złego, ponieważ słuchajcie, wy wybuchniecie jak takie TNT, które wybuchło właśnie za mną, dlatego zostawiacie, zostawiacie szybko, szybko, szybko i już wasz czas się skończył. Aż mi powietrza zabrakło. Dobra. <coughs> Wybaczcie za to. Lecimy, po prostu, słuchajcie, ciśniemy. Ciśniemy, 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 słuchajcie. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na to, że kiedyś moje filmy trwały po pół godziny, teraz trwają po 10 minut. Ponieważ słuchajcie, komu by się chciało oglądać 30 minut odcinka? No powiedzcie, no komu? Jak film jeszcze nie jest ciekawy, jak jest jakiś nudny, no to powiedzcie, komu by się chciało oglądać, co? No komu? No właśnie, no nikomu. Tylko stwierdziłem, że filmy będą krótsze, a bardziej dynamiczne. Ja pierdzielę, jak to było blisko, abym spadł. O kurde, ej. Co jest? Wow, wow! Ej, utrzymałem się! Jakby tej areny strasznie nie rozumiem. Ja tu się nigdy nie utrzymałem dłużej niż 52 sekundy. Tylko dzisiaj lecimy po mój obecny rekord. Ej, czy ja pobiję rekord na filmie? Pobiłem, słuchajcie, 56. Uda się minuta? Jest! Minuta 2! Minuta 2 była. Dobra, czyli udało się już mój życiowy rekord na tej arence, więc to jest chyba jakiś żart. No naprawdę, no kto lubi grać na mapkach, na których nie da się wytrzymać na jednym poziomie co najmniej 20 sekund. 20 sekund nie da się wytrzymać na jakimkolwiek poziomie, to wam gwarantuję. No może ja tam wytrzymałem, no ale no to był jakiś totalny fart, dlatego ciśniemy drugą arenkę. Cyk. Wow! No jak ja tak będę grał, to ja daleko nie zajdę, byczki.
Wow, wow, wow. Dobra, na razie mam wszystkie double jumpy, więc jest na razie spokój co do spokoju. Tego cyk. Okej. Wow! Nie, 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 nie. Błagam. Nie. Nie, no nie, naprawdę, taka słaba ręka. Jest, w końcu jakaś większa mapka. Jeju. Jeju, w końcu, w końcu, widzowie, w końcu. I chcę tylko zobaczyć, czy się szybciutko nagrywa. Tak to się oczywiście, że nagrywa. Dawaj, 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 ja chcę wygrać, jestem chciwy, ja chcę wygrać, ja no, chciwy nie jestem, no ale no by się przydało, no szósty winek, no. TNT ranie. Wow, wow, naprawdę sobie rzuciłem slowa. Wow, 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 wow. Jakby, także ten. Nie! Naprawdę! Naprawdę zginąłem jak jakiś totalny, totalny nubek. Super! Jaki chłop. O, dobra, dobra, tutaj wytrzymujemy, słuchajcie, minutę na najwyższym poziomie! Dokładnie. Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Słuchajcie, jeszcze tylko... O kurde, nie. Co się właśnie wydarzyło? Jakby mi ścięło komputer. Z Fall Guysów! Skin z Fall Guysów! Skin z Fall Guysów, tak o. Ej! Czemu mi zabiera dwie potki od razu, jak rzucam? Znaczy na speeda mi zdjęło jedną, ale na slowa to już kurde, nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Dobra, minuta challenge na pierwszym polu. Wow, wow, dobra. Dobra. 35 sekund, czyli już jest połowa czasu. Super, nie wiem, ile jest czasu. Dobra, czyli jest 50 sekund. Challenge się może nawet udać.
Dobra, ej, i nie spadłem nawet poziom niżej niż ten. Cool! Ej, cool wyszło nawet. Myślałem, że ja od razu spadnę na ostatni poziom, a tutaj... A taka fajna, przyjemna niespodzianeczka. No, proszę bardzo. Wow. Co? O nie! Jak było blisko, bym spadł na ten nadwojdowy już. W sensie na wojdowy. Jestem teraz nadwojdowym jestem poziomem. Wow! Kurde, no troszkę to zrypałem, że tak spadłem. Ale spokojnie, jeszcze jest jedno piętro pode mną. Więc nie ma się czego obawiać, że przegram. Ciśniemy, po prostu ciśniemy. Dawajcie tutaj, teraz tutaj. I tutaj, i tutaj, i tu ścinamy sobie drogę jak najszybciej. Proszę bardzo, proszę bardzo. Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę serdecznie. Cyk. Okej, czyli widzę, że pode mną nawet jest troszeczkę pola. Co jest fajne na razie. Fajne, wow. Subskrybujcie! Subskrybujcie, bo ta gra idzie na wina. 9 osób zostało. Co ty gadasz? Co ty gadasz, że 9 osób zostało? Ej, ale na razie nawet mi dobrze idzie. Cool. Wow, ej, ale było blisko spadnięcia. Ja już spanikowałem. Serio. O nie, powiadomienie mi jakieś przyszło. Naprawdę, nie teraz. Nie teraz, błagam, nie teraz. Proszę. Błagam, nie przychodź mi powiadomienie. Wow. Ej, chyba mnie gonią. Chyba mnie gonią, bo chcą mnie ściąć. 3 minuty się utrzymuję, ja tu chyba jestem od 1:20, nie? Przecież od minuty 20 tu jestem. Yeah! Tak mi nie szło od wieków na TNT Run. Nie. Naprawdę byłem trzeci! Ja cię kręcę! Ja cię kręcę! Chłopie! Co to się tam właśnie wydarzyło? Dobra, jeszcze sobie zagramy dwie spokojnej. Ale nie, dlatego subskrybujcie kanał, subskrybujcie, subskrybujcie, ważne, ważne, żebyście subskrybowali kanał. Dokładnie, dokładnie, subskrybujcie. No, już, czekam. Czekam, bo się nie ruszę. Subskrybujesz czy nie? O, no i jak zasubskrybowałeś, no to już fajnie, to możemy grać. Kurde. Nie no, ja lubię takich ziomków, którzy subskrybują.
Fajnie są tacy ziomkowie, którzy subskrybują Szymixa. Wow! Wow, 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 ej, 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 takich rzeczy to mi proszę nie robić. To spokojnie, to takich rzeczy to jeszcze nie, jeszcze nie. Takie rzeczy to jeszcze nie, no, no. Hello. Hello, tylko że mam slowa, który mnie niepokoi. Naprawdę mnie niepokoi slowness. Kurde no, skończ! Nie, to się nie wydarzyło. To się nie wydarzyło. Lag mnie pogrążył. No niestety. Jak tu gość wyrąbał! O, Arab. Wow, ale żem spadł idealnie. Kurde. Dobra, dawaj, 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 dawaj. 20 osób, ja jestem na najniższym polu. Zapowiada się na winka. <laughs> Jakby to powiedzieć... 14 osób już, a ja jestem na najniższym polu. No co? Co? <laughs> Dobra, jeszcze jedna ręka. Dawaj, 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 dawaj. Ja się rozbawiłem, kurde. Ja jeszcze jedną arenkę muszę. Jeszcze jedną areneczkę. A jeszcze jedną, a jeszcze jedną. Piknij. Słuchajcie. Teraz jak nie wygram, to się poryczę. Naprawdę się poryczę. Dobra, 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 dobra. Wow! Już gramy! Wow! I znowu spadłem i to jest ta sama mapa. <laughs> Znowu mam speeda i slowa. Nie no, Szymik z grotu! <laughs> Utrzymałem się. Dobra. Wow. Wow! Za wcześnie to powiedziałem. No tak, za wcześnie to powiedziałem. <laughs> Spadałem i lag mnie uratował. Spadałem i lag mnie uratował. Super. W sensie, no nie super, bo są lagi, no ale no teraz no to fajnie, że są lagi. <laughs> Nie no, nie, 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 nie. Wolałbym już spaść, niż żeby były lagi. Serio, serio, serio. Ej, 20 osób, a mi idzie na razie spoko. Teraz jeszcze się utrzymałem i przez najbliższe 2 sekundy się utrzymam dokładnie. I jestem już na wojdowym polu i jak spadłem, było 16 osób. Naprawdę? Dobra, pomimo tego bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrybujcie kanał. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Miłego dnia. Cześć!